Halo, halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale z gry Metin dwa. No i tak, znajdujemy się właśnie w zaklętym lesie. Yy, ekspię sobie tutaj peta do osiem jeden, żeby mu dodać te skille i tak dalej, żeby sobie damage podciągnąć. Mm, no jak widać, idzie mi tutaj jakoś z tym full eku na wiatr. Te metki też schodzą całkiem przyjemnie, nie mam tam jakichś, nie wiem, problemów. Tutaj akurat spot się zrespił, dlatego trochę po dupie dostawałem. I sobie siedzę dłuższą chwilę. Tutaj znaczy się dłuższą chwilę, czwarty chyba metek ubity. I powiem wam, że no jest fajnie tutaj exp dosyć leci. Lecą też te bronie na siedem zero level. Nadają dużo dosyć expa, e, petowi. No i co wa-, mogę wam powiedzieć, expa dużo tutaj leci. Posiedziałem dwie minuty już procenta wbiłem na jednym pedeku w sumie. No więc co, to jakoś idzie. Tu trzy metki pod rząd sobie stały, te do expa. Sobie je wszystkie zbiłem. No i jakoś to tam leci. Nie wiem, co on robi teraz. Y, Dużo kasy tutaj leci, więc nie wiem, czy nie wykupię sobie trzeciej ręki ogólnie. Bo naprawdę leci tutaj mnóstwo kasy. Naprawdę mnóstwo. Jak ja widzę po trzy cztery te tysiące. Tutaj o. Całkiem git to jest. Patrzcie, dwa tysiące, tysiąc pięćset. Dobra, ale nie będziemy hajsu zbierać. Najwyżej sobie zaraz wykupię tą rękawiczkę. Ej, rękawiczkę, boże, trzecią rękę, żeby mi to zbierało. No i co, ja sobie trochę po... O, ile? szesnaście. No git. Ja sobie po ekspie trochę peta, tu jest normalny ten... To był normalny metek, więc ja sobie ten drop podniosę, żeby to petowi wszystko dać. O, spot mnie zaraz ubije. Fajnie, w końcu coś nowego, a nie ciągle to, nie wiem, no ciągle to samo, M jeden i tak dalej. Już wiem, że dużo tam było właśnie u mnie o M jeden, <laughs> trochę tych mapek dziewięćdziesiątych, ale tak jakoś głó-, głównie przygotowywałem się do tego, żeby no wejść tutaj. Jeszcze nie ogarniam, co tutaj można ciekawego robić w tym zaklętym lesie. Oprócz ekspienia, jak tylko ekspić, no to najprawdopodobniej wbiję sobie setkę i no nie wiem, będę szedł chyba na, na tego, na Razadora czy coś. Nie mam poję-, bo nie mam pojęcia już co robić w tym metku, żeby, nie wiem, trochę było ciekawiej, urozmaicić to wszystko. Jeszcze tam, nie wiem, popytam tych innych... Oj, padnę, bo przestałem bić tego metka.
Zbierałem drop, gadałem, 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 aż padłem. Łyknę sobie tam mm, medal, żeby tego expa nie tracić. No i ten exp. Powiem wam, że to jest coś przyjemnego tutaj. Bo tutaj naprawdę z tych metków leci fajnie tego expa. Nie wiem, jak to tam dalej wygląda, no ale dziewiętnaście trzydzieści. Całkiem spoko. Sobie odjadę, odpalić aurę. Hity też są całkiem spoko, tak mi się wydaje przynajmniej, no nie wiem. Pewnie się znajdą tacy, co tutaj wyciągają z dwadzieścia trzydzieści k w Metina albo i więcej. Ja tam się cieszę z tego, co tam ogarniam tutaj już. Że w końcu w tym zaklętym jestem, a nie ciągle to samo. Dobra, nie będę tam wam gadał cały czas tego samego. Idę ogarnąć, co tutaj ciekawego można sobie porobić, no i... No i co? Ja ogarnę, co tutaj można robić. I widzimy się wtedy za chwilkę, jak coś znajdę, nie wiem, jakieś metki, coś. Tu jest kolejny metek do expa. Też tego zbija, a co? Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, w sumie dwadzieścia dwa i trzydzieści, minęło dwadzieścia pięć minut, więc no trzy, cztery procent, git. Ale dobra, mamy czterdziesty level peta, yy, możemy go sobie rozwinąć. Aktualnie mi daje cztery dziewięć, trzy i pół, ten mi daje na siedem, siedem level osiem, trzy, siedem, sześć, to jest typ szósty, ten jest typ piąty. No ale dobra, dajmy to sobie, cyk, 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 nakarm, pyk, czterdziesty pierwszy level. No tam nic nie wzrosło, ale dobra, czterdziesty pierwszy level jest. A, tylko pięć shurikenów było potrzebnych. No proszę, dobra, to, to resztę wywal. Wtedy, dobra. Ja sobie ekspię dalej tego peta. No i nie wiem co dalej. Zobaczę. Tutaj przy okazji zbijania sobie rangi, bo wbijam tą purpurę na P, mamy aktualnie G osiem, dobijamy sobie pięćdziesiąty pierwszy level, przy czym będę mógł czytać już ten kolejny skill Wilczy Pazur, jak go wbiję na M, potrzebuję pięć pięć, ale jakoś mi się nie pali z levelem, żeby to wbijać. Coś tam expa tutaj zawsze wpada. Tak nam wpadnie zero pięć, mówię pięć jeden, cztery levele, kolejny skill będzie, więc git. Ranga też schodzi całkiem spoko, tak myślę, bo tutaj sobie kory dropię. To gdzieś, nie wiem, na dziesięć wydropionych tych korów zbijam jakoś dwa i pół k tej rangi, więc całkiem to znośnie idzie. No trzydzieści minut jakoś to wychodzi.
Dobra, ile nam zostało? O, level up pięćdziesiąty pierwszy. Więc git, dodajemy sobie kolejny skill. Kolejny skill, kolejny punkt. No i zostało nam w sumie cztery poziomy.
No i dobra, znajdujemy się na bufce. Będziemy sobie dobijać dziewięć jeden level. Ekspię sobie w grocie komnatę przed Maximaxi, ponieważ na Maximaxi każdy cecha jest zajęty. A tutaj się w miarę dużo tych mobów i tak dalej. Robię sobie tak, że przeważnie sobie zbieram komnatę na raz lub na dwa yy, drogu. Tam wybijam komendanty i potem tych łuczników. Myślę, że to chyba najszybszy sposób, chyba że no, ktoś ma bardzo dużą nagrotę i wybija te magistraty na strzała, no to wtedy wiadomo, expi sobie na środku. Mi tam się nie chce bić tego z buta wszystkiego, dlatego no, ustawiam je sobie w rogu, ona mi się tak fajnie taką ćwiartkę koła robi. No i co, wybijamy sobie. Tutaj mamy dziewięć trzydzieści siedem, jeszcze raz chyba się będę musiał bufnąć. Ale chciałem, żebyście zobaczyli sobie, jak mniej więcej ten exp tam wygląda. Myślę, że w miarę git. Za dużo też nie mam procent dodatkowego do P D. Nie wiem, ile tam procent nawet tu P D, jakaś księga lidera na woju. sto procent serwera, ale idzie to idzie. Szczerze wam powiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt pięć. Mniej więcej na jednym bufie wbijam gdzieś około procenta. Myślę jakoś tak. Czasami wiadomo, no, ten exp spadnie, ale to tam dziesięć setnych. I mam tak ustalone, że jak mi błogo się skończy, to muszę się bufnąć. Wtedy wiem, że na sto procent, że mnie nie wywali. Bo błogo trwa sto pięćdziesiąt sekund, a błogo po trzech minutach chyba. To jak mi się błogo skończy, to chwila i muszę podnosić bufkę. No, co tutaj jeszcze powiedzieć? Jak się całkiem spoko. Tutaj na tej większej komnacie. Myślałem, że mimo tego, że ta bufka będzie padać i tracić tego expa, to będę gorzej wychodził niż na tej mojej komnacie, co ja wbijałem dziewięć pięć level. Ale tu się okazuje, że jest w miarę git. Tutaj ostatnie dziesięć setnych wbijamy. Wtedy mi zostało na trzy minuty, czyli gdzieś około wbijam z takim odpałem dwadzieścia procent w godzinkę. Jakoś tak myślę.
Ostatnie pięćsetnych. Ostatnie pięćsetnych, no i dziewięć jeden level, zostałem cztery levele. Ale to nie wiem, kiedy będę dobijał, znaczy kiedy, no. Teraz będę dobijał, tylko nie wiem, czy w tym odcinku jeszcze zobaczycie jakieś level upy, bo jutro jest event rybacki, na którego się tam wybieram, a później znowu do roboty wracam, więc nie wiem, jak to będzie z expem wyglądało. No i co, dziewięć jeden siedzi, więc baja. Więc baja, możemy się tepnąć już. W sumie dzisiaj już kończę tego expa, wychodzę z tej groty odpocząć. No i sobie w sumie tam jeszcze mam trzy skrzynki, to sobie je otworzę. Ech, tylko jeszcze ten wój mi musi pościć tutaj. dziewięć jeden level. Już to tak fajnie wygląda. Jeszcze mówię, jeszcze cztery poziomy do dziewięć pięć. Trochę mnie ten las zmotywował, żeby się zabrać za expa. To sobie otworzę trzy pudełka. Może wyleci pedek. O, znowu rybie wnętrzności. Ciki plus dwa. Blanzo plus dwa. Ale te rybie wnętrzności to się bardzo nam przydadzą. Bo to jest ten element rybacki. Dobra, idę sobie w sumie. Idę w sumie spać, ale główkę się odstawię tylko do M jeden i to wszystko. Na dziś. Dobra, jeszcze tutaj będzie podejście szybkie na dwa antyki, Rubina i Jadeita. Tylko nie wiem, dlaczego mam jakieś lagi tutaj. Pierwsza próba siedzi. Druga próba nie weszła. No ale jest antyk Jadeit jeden, więc git. No to dobra, została godzina w sumie do końca eventu rybackiego, czy wędkarskiego. Ym, tutaj macie drop pokazany, co tam mi z tych rybek się udało złowić. Tutaj mamy tam jakieś na ziemię, trzy węgorze, z takich lepszych. Jeden tylko złocisty karaś. No i tutaj krasnopiórki sześć aż sztuk. No i ten jeden Shiri. To trzy ataku on daje. Yy, tutaj mam pojedyncze szkaty, które tam zrobiłem. No a teraz na drugiej postaci. Yy, na drugiej postaci tylko ją odpalę, pokażę wam resztę dropu.
Down in the deep of my mind,
Nie wiem, czy nie będę musiał wyłączyć i wyłączyć tego. Dobra, tutaj cyk. O, jest, dobra. No i tutaj reszta dropu. To są same podwójne. Też koty. A tutaj też jeszcze podwójne, no i tutaj potrójne. Potrójne bardzo mało się udało zrobić, bardzo, bardzo mało. No ale lepsze to niż nic. Ja chwilę z niej poczekam i albo je sprzedam, albo będę otwierał na medale bohatera. Resztę będę ekspił sobie w grocie, żeby to szybciej trochę szło. To tam jeszcze zobaczę. Więc tak to się prezentuje na razie. No to co, lecimy dalej z materiałem.
Yy, dobra, tutaj mi się udało z tomboli właśnie wygrać jajo czerwonego smoka. Yy, to jest mała mele. Ja ogólnie tamtą swoją Nessie, co miałem, to sprzedałem, bo mówiliście, że typ piąty się nie opłaca w ogóle, no i niepotrzebnie ją ekspiłem do pięć coś levela, ona już miała. Pisaliście mi, że w sumie za sześć won to ja sobie kupię godowca, więc no dobra, spróbuję z tym tym. I tak za darmo to jajko i tak, no to jakby ją tutaj nazwać? O, może. Dobra, i zobaczmy. Ona jest na piętnaście dni, zero siedem P Z, zero dwa obrony, yy, trzy skille. I jak jest typ szósty, nie? To jest baja, ale znając życie, to jest typ drugi. <laughs> No dobra, nic, to pójdzie do kosza. Ale mieli mało melej, więc fajnie, fajnie. No i dobra, miałem coś wam dograć w sumie jeszcze, bo tam jutro są blaski i tak dalej, ale stwierdziłem, że odcinek i tak jest trochę mm, długi, więc nie ma sensu. Rozdzielę to wam na dwa. Ja sobie właśnie dropię tutaj pedeki, żeby dalej ekspić szamankę, bo w niedzielę jest przez cały dzień sto procent expa, więc zamierzam to jak najbardziej wykorzystać, wbić level, może dwa, jak mi się uda. Zobaczę, jak to będzie sobie wyglądało. Ten exp, no to nie byłem, no bez tych rad serwerowych, o, na wizji aura miecza. Bez tych rad serwerowych, no to, to jest jakaś masakra ogólnie. Ten exp tak wolno leci, że to szkoda gadać. Mm. No, a ogólnie coś kupiłem sobie mani, nie wiem czy mówiłem, ale w końcu kupiłem mani. <laughs> Masakra. Tam jest trans, yy, tam, w sensie to jest Bengal, Transmani, ale jak on zapierdziela. Trzy razy, trzy razy szybciej szukam parametrów, więc git.
Całkiem spoko opcja. No to co? Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę bądź też subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału. Mm, Podziękować chciałbym Wam za mega aktywność pod moimi filmikami, za wszystkie łapki, komentarze, za nowych subskrybentów. Naprawdę mi to sprawia mega, mega przyjemność, jak widzę, że kanał cały czas rośnie. No i co, no co mogę więcej powiedzieć. Ja się przygotowuję do eventów, jutro blaski w sobotę, a w niedzielę lecą, yy, w niedzielę lecą, bo, bo, bo lecę expić bufkę dalej, więc też jakiś materiał z tego będzie. Na razie sobie klepię metki, dropię rękawiczki, robię pedeki, bo mało mam, przy okazji zbijam jakieś tam bossy. No więc nie przedłużając, na razie.